Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Dzisiaj środa, dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W dzisiejszym nagraniu przyjrzymy się manipulacjom w interpretacji Pisma Świętego, manipulacji, kłamstw i krętactw, których właśnie stosuje Tomasz Łapiński na swoim kanale, ale o tym za chwilę. Zacznijmy najpierw od jego ostatniego nagrania.
Brat Kony za
No i właśnie w ten sposób ten człowiek, żeby kogoś zdyskredytować, po prostu stara się taką osobę ośmieszać na różne sposoby, no ale dopuśćmy do głosu.
chwilę, żeby już nie powtarzać się, bo się już... Brat Kony za chwilę, żeby już nie powtarzać się, bo się już dzisiaj też nagadałem, już miałem nie nagrywać. Miałem sobie zrobić przerwę, ale z okazji okazji, no już zrobię to nagranie również, dokończę to, co zacząłem, żeby w połowie nie zostawiać pracy. Nie chcę mi się do tego wracać. Tak naprawdę to już, co usłyszycie w, w tym nagraniu, ja już mówiłem Romkowi i Konemu wiele razy. Wiele, wiele, wiele razy. Także y, ja Rzymianin, prawo, godzina, minuta czterdzieści jeden.
Wybrance, niech moc
pięćdziesiąty dziewiąty odcinek, ja Rzymianin, prawo Haja zawiera go. Gdzie jest mowa w prawie, dusza ludzka jest nieśmiertelna.
Najwyższego będzie z wami, bracia i siostry domu Izraela rozproszeni w Babilonie. Chwała Haja. Słuchaj, Izraelu, Haja moc nasza, Haja jest jeden. Dlatego miłujemy Haja moc naszą, całym naszym sercem, całą naszą duszą i ze wszystkich naszych sił. Witam was, bracia i siostry. Krótki taki apel do Romka Adamczyka, któremu wiem, że Mój motor się podoba. Mój motor, Romuś, zobacz. Całkiem niezły motor, powiem ci szczerze, przyjemnie się jeździ. Z dostawą na miejsce, Romuś, tam gdzie będziesz chciał. Jeżeli już tak naprawdę już byś się zgłosił po niego, gdybyś miał to prawo Mojżesza, które nakazuje chrzest prozelicki, który ty wyznajesz, a którego w piśmie nie ma, tak?
I Kony oczywiście.
Także to raz, ale myślę, że tam
Kony wiele razy już powiedział, że ktoś się nie zanurzy w H dwa O, to on nie chce, żeby się znalazł w Królestwie Niebieskim. Wiele razy Kony to powtórzył.
jeszcze tobie jedną szansę, słuchaj, jeszcze raz mogę ci yy, oferować ten motor. Posłuchaj, drugie zdanie jest takie. Gdzie w Piśmie Świętym, nie w katechizmie Kościoła katolickiego, gdzie w Piśmie Świętym jest napisane, że dusza ludzka jest nieśmiertelna, albo można wywnioskować, że dusza ludzka jest nieśmiertelna, ok? Dowody na to, że dusza ludzka jest nieśmiertelna. Jakiekolwiek dowody. Nie tak, jak się tobie podoba w katechizmie Kościoła katolickiego, ale w prawie życia, gdzie są pisma mówiące o tym, że dusza ludzka jest nieśmiertelna. Motor, proszę bardzo, mój motor. Gdzie mieszkasz, powiesz mi, ja go wyślę, nie wiem, przyjadę do ciebie. Daj mi to prawo, Romek. Błogosławię, pokój Izraelowi, pokój wybrance, niech moc Najwyższego będzie z wami, rodzino. Chwała Haja.
No i w odpowiedzi na to nagranie Romek zrobił nagranie, na które ja już odpowiedziałem, także ja się nie będę już powtarzał w tym momencie.
Że co? Że co zrobiłeś? Że odpowiedziałeś? Żeś stek bzdur nakłamał, odwróciłeś kota ogonem, żeś tak namieszał, tak poplątał, że osoba, która nie zna Pisma Świętego, no być może uwierzy w te pierdy i wysrywy, które tam w tym swoim <laughs> nagraniu powiedziałeś. Więc tak, to na razie zrobimy pauzę, sobie wytłumaczymy pewną rzecz, bo ja Tomaszowi udowodniłem na podstawie Pisma Świętego, tak jak powiedział, że człowiek e, posiada ducha nieśmiertelnego, bo wszystko zaczęło się od tego, że ja zrobiłem nagranie pod tytułem Człowiek, duch nieśmiertelny. No bo człowiek posiada ducha nieśmiertelnego i w Nowym y, Testamencie przemiennie można znaleźć na ten temat wersety, gdzie się mówi, że człowiek posiada ducha nieśmiertelnego lub że, że człowiek posiada duszę nieśmiertelną. To tak jest przemiennie. I teraz tak, trzeba by zacząć oczywiście od tego, że Tomcio się przyczepił nauk, które można spotkać u ewangelistów Dnia Siódmego, u Świadków Jehowy i u różnych innych tam protestanckich albo jakichś innych wspólnot mesjańskich czy innych żydowskich bajek. Te właśnie nauki na podstawie, że zobaczmy sobie, na podstawie tego wersetu, to jest pierwszy list świętego Piotra, czwarty rozdział, werset szósty. Dlatego nawet umarłym głoszono Ewangelię. Nie, to nie było to. Czekajcie, tutaj. Pierwszy list świętego Piotra, trzeci rozdział, werset dwudziesty. Niegdyś nieposłusznym, gdy za dni Noego cierpliwość Boża naczekiwała, a budowana była arka, w której niewielu, to jest osiem dusz, zostało uratowanych przez wodę. Osiem dusz. Istota człowieka tutaj została zdefiniowana jako dusza, prawda? I rzeczywiście w Starym Testamencie istoty żyjące, bo jest napisane, że Adam stał się istotą, duszą żyjącą, zgadza się, ale jest też napisane i określane są zwierzęta jako dusze żyjące, prawda? To właśnie dusza żyjąca odnosi się w Starym Testamencie tak samo do ludzi, jak i do zwierząt. Jest, jest jednak pewna różnica, że zwierzęta nie zostały stworzone na obraz i podobieństwo Boże, ale tylko człowiek. Dlatego się mówi, naucza, że zwierzęta nie posiadają ducha nieśmiertelnego, czyli duszy nieśmiertelnej, natomiast człowiek tak. I skoro teraz właśnie ty się przyczepiłeś do mojego nagrania, wyzywając mnie od heretyków i jakichś tam po prostu nie, zna, nie mających wiedzy, poznania i tak jak ty tam klepiesz, że ja mówię, że człowiek posiada ducha nieśmiertelnego, lub można, jak to za chwilę pokażę, powiedzieć, że człowiek posiada duszę nieśmiertelną, tak? No i teraz zobaczmy sobie, bo na podstawie tych twoich wysrywów, które tam po prostu y, nauczasz, y, ktoś mógłby dojść do wniosku, słuchając twoich tych właśnie pokrętnych nauk, że Słowo Boże, Pismo w pewnych miejscach sobie zaprzecza, że apostołowie po prostu zaprzeczają między sobą w swoich naukach, że ich nauki są sprzeczne z tym, co głoszą i tak dalej. Bo zobaczmy sobie, że, że, yy, że w pierwszym liście świętego Piotra apostoł Piotr pisze tak. Pierwszy list świętego Piotra, pierwszy rozdział, werset ósmy i dziewiąty. Wy, choć nie widzieliście, miłujecie Go. Chodzi o Jezusa, tak? Tutaj mówi Piotr. Wy, choć nie widzieliście, miłujecie Go. Wy w Niego teraz, choć nie widzicie, przecież wierzycie, a ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz.
I teraz według Starego Testamentu duszą jest istota żyjąca, człowiek i zwierzę, czyli duszą była określana istota, która składa się z ciała i krwi, prawda? No bo zwierzę składa się z ciała i krwi, człowiek też składa się z ciała i krwi. Tyle tylko, że człowiek posiada jeszcze ducha nieśmiertelnego. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, potem to pokażę, że duch jest nieśmiertelny. Więc nie jest błędem powiedzieć, że człowiek posiada ducha nieśmiertelnego lub duszę nieśmiertelną. I teraz tak, skoro apostoł Piotr pisze, że wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz, a w pierwszym liście do Koryntian, piętnasty rozdział i werset pięćdziesiąty, apostoł Paweł pisze tak. Zapewniam was, bracia, że ciało i krew nie mogą posiąść Królestwa Bożego i że to, co zniszczalne, nie może mieć dziedzictwa w tym, co niezniszczalne. Czyli idąc z tym, jak naucza Tomasz Łapiński, że ciało i krew to jest istota żyjąca, czyli dusza. Apostoł Paweł pisze tak. Zapewniam was, bracia, że ciało i krew, czyli zapewniam was, bracia, że dusza nie może posiąść Królestwa Bożego i że to, co zniszczalne, nie może mieć dziedzictwa w tym, co niezniszczalne. Więc jak to się ma do nauki apostoła Piotra, który <laughs> mówi tak. Gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz. Jak można w takim razie zbawić swoje ciało, skoro apostoł Paweł pisze wyraźnie, że nie można zbawić naszego ciała, bo ciało i krew nie może być zbawione, prawda? Widzisz tą swoją pokrętną naukę, Tomasz? Dobrze, no i skoro to sobie wyjaśniliśmy, to teraz posłuchajmy, co tam dalej kłamiesz, bo ty w swoich nagraniach, żeby zaprzeczyć temu, co ja mówię, to sobie e, interpretujesz pewne rzeczy, a teraz za chwilę jak zobaczymy, żeby zaprzeczyć i ośmieszyć, podważyć i oczernić i w ogóle zmanipulować i zaprzeczyć temu, co mówi Konrad, nagle się okazuje, że mówisz pewne rzeczy, które ja mówiłem w nagraniu na temat właśnie tego, że człowiek posiada ducha. Więc posłuchajmy sobie, jak się poplątałeś sam w tym mętliku twoich właśnie kłamstw, że nawet straciłeś orientację i panowanie nad tym i kontrol nad tym, co w ogóle mówisz. Dobra, jedziemy dalej z nagraniem.
Że skończyło się
Strzelił bramkę na dwa do jednego.
bramka dwa do jednego.
Pochowane ciało.
No dwa do jednego błaźnie, dlatego że ja i Konrad, dwóch świadków, a ty jeden.
Bramka dwa do jednego. Szósta minuta, szósta, siódma minuta.
Dwa do jednego. Cofnijmy.
Pochowane ciało.
Bramka dwa do jednego.
Szósta minuta, szósta, siódma minuta. Wy, wyjaśniam. Nieśmiertelna dusza w prawie mojżeszowym. Romek się cieszy, że muszę przywieźć mu motor. Zobaczymy. Na razie przez siedem minut Kony tylko się pocięłeś, pochlastałeś słowem Najwyższego. Potępia cię słowo jako heretyka do tej pory. Zobaczymy. Tematem przypominam prawo, które by mówiło, że dusza ludzka jest nieśmiertelna, że nie można duszy zabić, że będzie żyła zawsze. Taki jest temat. Nie, że Stwórca stworzył człowieka do nieśmiertelności, nie, że wlał jego pragnienie w serce człowieka nieśmiertelność, nie.
Nie, że Stwórca wlał pragnienie nieśmiertelności w serce człowieka, tak jak ja w poprzednim nagraniu to mówiłem, bo to jest z księgi Koheleta było, tylko że Stwórca włożył wieczność w nasze serca, a nie, że włożył pragnienie w nasze serca, pragnienie wieczności. Ty manipulancie.
Czy duszę można zabić? Będzie żyła zawsze. Taki jest temat. Nie, że
To jest odnośnie Koheleta, Księgi Kaznodziei. Jeśli dobrze pamiętam, to był trzeci rozdział i werset chyba jedenasty. Zobaczcie sobie.
stworzył człowieka do nieśmiertelności, nie, że dusza ludzka jest nieśmiertelna, że nie można duszy zabić, że będzie żyła zawsze. Taki jest temat. Nie, że Stwórca stworzył człowieka do nieśmiertelności, nie, że wlał jego pragnienie w serce człowieka nieśmiertelność, nie. Czy duszę można zabić, czy można nie zabić? Oczywiście ponad wszelką wątpliwość już zostało odpowiedziane w tych odcinkach i w całych w seriach, które mam na ten temat, że duszę można zabić, ponieważ duszą jest po prostu egzystencja człowieka do czasu, aż umrze. Gdzie proch wraca do ziemi.
Stop! Czyli Tomasz Łapiński powiedział, że duszę można zabić. Czyli, że ducha można zabić. Więc zobaczmy, <clears throat> bo w Ewangelii Mateusza, dziesiąty rozdział i werset dwudziesty ósmy, <clears throat> Jezus Chrystus, kiedy zwraca się do swoich uczniów i ich naucza, mówi tak. Bo wiemy przecież, że Bóg, który posyłał proroków do narodu izraelskiego, ci prorocy byli zabijani, prawda? I tutaj właśnie teraz apostoł, tu kiedy przygotowywuje Jezus do misji apostołów, będzie im też mówił, że też będą narażeni na śmierć, będą zabijani, wydawani w synagogach i tak dalej. I dlatego tu im daje takie pouczenie. Jezus mówi tak: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Wow! A co mówi Tomasz Łapiński? Posłuchajmy.
Odcinkach i w całych seriach, które mam na ten temat, że duszę można zabić, ponieważ duszą jest po prostu egzystencja człowieka do czasu, aż umrze, gdzie proch wraca do ziemi, jak jest napisane, a duch wraca do Stwórcy, jak jest napisane, a Chrystus mówi, a ja was wskrzeszę w dniu ostatecznym, jak jest opisane w Księdze Hioba, staniesz nad moim grochem, y, grobem, <laughs> nad moim grochem, nad moim grobem, nad moim prochem, obleczesz mnie skórą ścięgnami, własnymi oczyma cię będę widział, wtedy będzie zmartwychwstanie i wtedy będzie życie wieczne, ale w międzyczasie ci, którzy nie doczekają przyjścia Chrystusa, muszą zaznać śmierci duszy. Okay?
Które przyłączy się do ludu ziemi. Okay? Pierwsza Księga Mojżeszowa dwadzieścia pięć i dziewięć. I jego synowie Izak i Izmael pochowali go w jaskini Makpela, na polu Efrona, syna Sohara, Chetyty, które było naprzeciwko Mamre. Czyli inaczej mówiąc, ta ziemia jest w Kananie. Czyli Abraham został pochowany w Kananie, w czasie gdy jego rodzina była pochowana w innym miejscu, tak zwanym Haran w Mezopotamii. Czyli nie mógł być zakopany do ziemi razem z jego ojcami, ponieważ to była zupełnie inna ziemia. Więc wiemy stąd, że tutaj jest mowa o tym duchu, który Adam wyzionął. Okay?
Nie, tu jest mowa o tym, że zasnął ze swoimi ojcami. Okay? Tak niektóre tłumaczenia mówią. Kony, właśnie o to chodzi. To jest tragedia, co ty robisz, człowieku. Ty chcesz teraz powiedzieć, że jak jest napisane, zasnął ze swoimi ojcami, już odcinki robiłem na ten temat, nie będę się powtarzał, bo to jest rzucanie grochem o ścianę. Dołączył do swoich przodków, ok, w jaki sposób?
U?
Z prochu powstał i w proch się obrócił. W ten sposób dołączył do swoich przodków i czeka duch Abrahama na to, by być wskrzeszony ponownie w duszy, którą Stwórca wskrzesi do życia, jak jest napisane, Kony.
Że co? Że co mówisz? Że Abraham ma ducha, który czeka na zmartwychwstanie ciała? No to przecież jak ja mówiłem, że człowiek posiada ducha, a duch jest nieśmiertelny, prawda? Bo jak czytamy w Ewangelii, w Ewangelii, w Ewangelii Jana, czwarty rozdział, werset dwudziesty czwarty. Bóg jest duchem, trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie. Bóg jest duchem. Jak ja mówiłem, że człowiek posiada nieśmiertelną duszę, nieśmiertelnego ducha, to ty stwierdziłeś, że jestem heretykiem i że po prostu kłamię i tak dalej, prawda? Nagle mówisz, że Abraham ma ducha, który czeka na zmartwychwstanie ciała?
Mama mia, może byś tak Tomasz w takim razie powiedział, no bo sądzę, że Abraham nie był wyjątkiem, co? Może nie jest jedynym, który ma tego ducha, który czeka na zmartwychwstanie ciała. No i jeszcze rzecz najważniejsza. Musisz Tomcio powiedzieć, gdzie ten jego duch czeka na zmartwychwstanie ciała? Czy tak się błąka po łąkach, lasach i polach? Tu i tam? Czy może jest jakaś poczekalnia, jakieś specjalne miejsce, gdzie nie tylko duch Abrahama, ale te duchy czekają na zmartwychwstanie ciała, tak? I jak ja mówiłem w nagraniu, że człowiek posiada ducha, to ty stwierdziłeś, że człowiek jest duszą żyjącą, czyli składa się tylko z ciała i krwi, tak jak nauczają świadkowie Jehowy, ewangeliści Dnia Siódmego i, i wszyscy inni właśnie e, okultyści, spirytyści. Posłuchajmy jeszcze raz, bo no, tu naprawdę żeś dopiero tajemnicę odkrył. <clears throat>
To jest swoich przodków. I czeka duch Abrahama na to, by być wskrzeszony ponownie. Przodków, okej, w jaki sposób? Z prochu powstał i w proch się obrócił. W ten sposób dołączył do swoich przodków. I czeka duch Abrahama na to, by być wskrzeszony ponownie w duszy, którą Stwórca wskrzesi do życia, jak jest napisane, Kony. To jest absolutnie pozytywnie tragedia.
I został przyłączony do swojego ludu. I tak jest z każdym człowiekiem, który żyje raz na ziemi, a
No i słuchaj, chłopie, widzisz, kłamiesz jak z nut, żonglujesz interpretacją wersetów biblijnych, jak tobie pasuje, żeby tylko zaprzeczyć ludziom to, czego nauczają, żeby ich tylko zdyskredytować, ośmieszyć, a siebie postawić w wielkim mandarynie ponad innymi, tak? I zobacz, nakłamałeś na pismo, nakłamałeś, bo właśnie cały czas twierdziłeś, że człowiek z prochu powstał i w proch się obraca. Nie ma żadnego istnienia po śmierci fizycznej, po śmierci ciała fizycznego, że nie istnieje żaden duch i żadna dusza nieśmiertelna. To każdy może sprawdzić w twoich nagraniach. Tu nagle mówisz, że jednak Abraham miał ducha, który oczekuje na zmartwychwstanie ciała. Ciekawe, skąd się Abrahamowi ten duch nagle wziął w twojej nauce? I nakłamałeś na pismo jak bura świnia, łżesz jak pies tutaj, na to, co jest napisane w Słowie Bożym, manipulując, tak jak powiedziałem, w imię czego? W imię tego, żeby co? Wypucowałeś się, zrobiłeś trzy nagrania, w których się wypucowałeś w sposób ohydny, używając manipulacji, kłamstw i tak dalej, żeby, żeby co? Żeby uratować ten swój śmieszny tam motorek. Zobacz, jak Stwórca wystawił cię na pośmiewisko. Zbadał twoje serce zgnite, które masz, a które od początku mówiłem, że masz zgnite serce.
Ty, który się chełpisz tam jakąś wyklepanymi y, wersetami na pamięć, a twoje postępowanie jest po prostu bardzo niegodziwe, bardzo niegodziwe. I zobacz, jak cię Stwórca <laughs> pięknie po prostu tutaj wypunktował. Wystawił cię, tak jak powiedziałem, na pośmiewisko, żeby wszyscy zobaczyli, że jak w imię tego motorka, którego przecież nikt ci nie kazał obiecywać, nikt ci nie kazał składać takiej obietnicy, której sam złożyłeś i teraz, żeby ją w jakiś sposób teraz dotrzymać, po prostu posunąłeś się do kłamstw i manipulacji, żeby ocalić motor. Okej, motor sobie ocaliłeś, ale nie twoją duszę. Zobaczmy. Wszystkie te kłamstwa w imię czego? Posłuchajcie. Koniec nagrania. Koniec nagrania.
Do dużego miejsca, gdzie mamy potwierdzenie proroka, ale także w całym Nowym Testamencie.
Aha! Już teraz, ko-, nie, sorry, nawet nie będę czytał tego pisma, bo to jest strata czasu. Czyli przesunąłeś, już prawo Mojżesza zapominamy. Teraz proroka i w Nowym Testamencie, Kony. To jest tragedia. Pokój Izraelowi, pokój wybrance. Nie będę tracił swego czasu, Kony, na ciebie. Niech moc Najwyższego będzie z wami, rodzino. Motor zostaje, wybacz Romek, chwała Haja.
<laughs> No, motor zostaje, ale twoja dusza nie. Dobrze. Nie będę przedłużał tego nagrania. A, jest, jest wisienka dla słuchaczy. Jest wisienka, no bo jak jest apostoł Paweł przecież nauczał, my musimy w duchu rozumieć i rozpoznawać pewne rzeczy, więc skupmy się tutaj, zobaczmy coś pięknego. Więc tak, kiedy jesteśmy, zobaczmy sobie tutaj do pierwszy list do Koryntian, piętnasty rozdział i werset dwudziesty. Tutaj mam dla was kolejne udowodnienie na piśmie, że człowiek posiada w sobie ducha, a duch jest nieśmiertelny. Zobaczcie. Apostoł Paweł pisze tak. Gdzie to było? Pierwszy Koryntian piętnaście, tak? piętnaście pięćdziesiąt. Więc tak, zobaczcie, co tutaj apostoł Paweł pisze. Tak. Zapewniam was, bracia, że ciało i krew nie mogą posiąść Królestwa Bożego i że to, co zniszczalne, nie może mieć dziedzictwa w tym, co niezniszczalne. To są pomocne właśnie czasami odnośniki. Odnośniki. W odnośniku czytamy semityzm służący do określenia człowieka żyjącego na ziemi. I tu jest podany Mateusza szesnaście siedemnaście. Posłuchajmy tego. Mateusza szesnaście siedemnaście czytamy tak. Na to Jezus mu rzekł do Piotra: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie.
Bo Bóg jest duchem i jak się z nami komunikuje i coś nam objawia, to nie objawia nam przez ciało i krew, ale ponieważ będąc duchem w sposób duchowy objawia naszemu duchowi swoje tajemnice. Duchowi, który jest w nas. Bo człowiek ma ducha nieśmiertelnego. Człowiek ma duszę nieśmiertelną. Tak jak było napisane w Mateusza, prawda? Dziesiąty rozdział, tam był werset, już nie pamiętam który, kiedy Jezus mówi do swoich uczniów, zaraz, e, do swoich uczniów, chcę być po prostu szczegółowy, więc Jezus mówi do swoich uczniów, to jest Mateusza, Mateusza dziesiąty rozdział, werset dwudziesty ósmy. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. No i na samo zakończenie chciałbym spuentować to nagranie właśnie odnośnie Twojej nauki, bo tak jak już we wcześniejszych nagraniach wykazałem, że po prostu to, co nauczasz, opierasz się na podręcznikach wydanych przez spirytystów, okultystów i ludzi zajmujących się magią. Wszystkim tym, co Bóg zakazał, żeby tego w ogóle dotykać i żeby nawet nie informować się takich ludzi. Osoba, która czyta podręczniki takich ludzi, to jest nic innego jak zasięgać rady tych ludzi. A Bóg wyraźnie powiedział, że każdy będzie ukarany, kto zasięga rad od takich ludzi. Więc tak, yy, pierwszy list do Tymoteusza, czwarty rozdział, czytamy tak. Przestroga przed błędnymi naukami. Duch zaś otwarcie mówi, że w czasach ostatecznych niektórzy odstąpią od wiary. Tak jak ty, Tomasz Łapiński, mówiłeś, że siedem lat temu jeszcze usługiwałeś w Kościele katolickim. Duch zaś otwarcie mówi, że w czasach ostatecznych niektórzy odstąpią od wiary, skłaniając się ku duchom zwodniczym i ku naukom demonów. Stanie się to przez takich, którzy obłudnie kłamią, mając własne sumienie napiętnowane, tak jak ty.